Robisz mielone twarde jak kamień? Posłuchaj babci Ani, a będą miękkie jak chmurka. Po pierwsze, mięso. Żadna chuda szynka. Kup łopatkę albo karkówkę. Tłuszczyk to nośnik smaku. Bez niego kotlet będzie wiórem. Błąd numer dwa. Surowa cebula. Nigdy tego nie rób. Cebulkę drobno posiekaj i zeszklij na maśle. Dopiero taką dodaj do mięsa. Razem z namoczoną w mleku kajzerką. A teraz mój największy sekret. Do masy dolej odrobinę lodowatej wody. Ja wyrabiaj ręką. Długo i cierpliwie, aż mięso nabierze powietrza. Oczywiście trzeba wszystko trzeba doprawić solą i pieprzem, a następnie smażymy na smalcu. Na złoto. A potem chwilkę pod przykryciem, żeby doszły. Widzisz ten sosik w środku? Tak smakuje prawdziwy dom. Kliknij subskrybuj. Po więcej przepisów, które zawsze się udają.